Cześć!
Cześć, jestem Jakub.
A ja Marcin i witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku.
Dzisiaj kofeina, czyli o tym, czym jest, jak działa i czy przeznaczona jest dla każdego.
By nie przegapić kolejnych odcinków i być zawsze na bieżąco, pamiętaj o zasubskrybowaniu naszego kanału.
Jeżeli wydaje Ci się, że nie pijąc kawy nie masz styczności z kofeiną, to najprawdopodobniej jesteś w błędzie.
Zapytasz dlaczego? Kofeina to nie kawa. To substancja występująca między innymi w ziarnach kawy, kakaowca, liściach herbaty, orzeszkach kola i owocach guarany, czy w ostrokrzewie paragwajskim, popularnie nazywanym yerba mate. Wtedy mówimy o teinie, mateinie i guaraninie. Wszystkie one różnią się tylko nazwą, która pochodzi od roślin, z których są pozyskiwane, a ich budowa chemiczna jest taka sama jak w przypadku kofeiny.
Można więc śmiało stwierdzić, że efekt samej substancji będzie taki, jakiego oczekujemy, a wszelkie różnice wynikają z sumy związków, jakie wchodzą w ich skład.
Właśnie. Efekt, którego się spodziewamy, to przede wszystkim pobudzenie ośrodkowego układu nerwowego. Wpływa to na poprawę koncentracji, refleksu oraz samopoczucia. Poza tym podwyższa tempo przemiany materii i pomaga nam utrzymać produktywność w okresach ograniczonego snu. Dlaczego tak wiele osób spożywa kofeinę? Kuba, dlaczego kofeina nas budzi?
Krótko mówiąc, chodzi o chemię mózgu. Działanie kofeiny brzmi jak zaawansowana nauka, choć w rzeczywistości jest dość proste. Adenozyna tworzona w mózgu wiąże się z receptorami adenozyny. To wiązanie powoduje poczucie zmęczenia, spowalniając aktywność komórek nerwowych. Dla komórki nerwowej kofeina wygląda tak samo jak adenozyna. Wiąże się ona z receptorem, jednak nie spowalnia jej aktywności. Zamiast zwalniać z powodu działania adenozyny, komórki działają nieustannie na tych samych obrotach. Przysadka mózgowa wyczuwa tę aktywność i myśli, że musi wystąpić jakiś stan nagły, więc uwalnia hormony, które nakazują nadnerczom wytwarzanie adrenaliny, nazywanej hormonem walcz lub uciekaj.
To wyjaśnia, dlaczego po wypiciu dużej filiżanki kawy twoje źrenice się rozszerzają, ciśnienie wzrasta, a serce bije szybciej.
Czy te zmiany wprowadzają jakieś istotne różnice w treningu?
Oczywiście, kofeina ma wpływ na naszą wydolność podczas treningu. Badania wykazują wzrost wytrzymałości i zmniejszony poziom odczuwania zmęczenia. Posiada ona też korzystny wpływ na szybkość, na przykład w przypadku sprintów. Dodatkowo w sportach walki wpływa na poprawę czasu reakcji, zwiększając efektywność kontr lub uników. Istnieją doniesienia, że w sportach siłowych może ona polepszać maksymalny wynik o około od trzech do czterech procent.
Może wydawać się to niewiele, ale podczas zawodów o zwycięstwie decydują nawet najmniejsze różnice.
Załóżmy, że dziś wybieram się na trening. Kiedy przyjąć kofeinę i jaka dawka będzie dla mnie najskuteczniejsza?
Działanie kofeiny możemy już odczuć po piętnastu minutach, natomiast jej największe stężenie we krwi występuje około godziny po zażyciu, więc logicznym będzie przyjęcie jej godzinę przed treningiem. Natomiast jeśli chodzi o dawkę, to badania wskazują, że najkorzystniejszy wpływ ma od trzech do sześciu miligramów na kilogram masy ciała.
Nie wiem, czy wiedziałeś, że kofeinie często przypisuje się cechy wiążące z przyspieszaniem procesu spalania. Jak dobrze wiesz, rezerwa energetyczna naszego organizmu to węglowodany, które gromadzone są w postaci glikogenu. Kofeina spowalnia rozpad glikogenu, tym samym zmuszając organizm do wykorzystywania tłuszczu jako źródła energii. Może nie wiąże się to z samym treningiem, ale na pewno z jego efektami.
Dobra, ale musimy pamiętać o słowach Paracelsusa. Tylko dawka czyni truciznę. Chcę przez to powiedzieć, że kofeinę też możemy przedawkować.
To prawda, przy wysokich dawkach u osób wrażliwych na kofeinę może rozwinąć się kofeinizm, który charakteryzuje się bezsennością, nadmiernym podnieceniem czy nerwowością. Ponieważ kofeina jest środkiem pobudzającym, jej zbyt duże spożycie może wywołać zespół objawów związany z nadmierną stymulacją układu nerwowego. Objawy te obejmują zawroty i ból głowy, podwyższone ciśnienie krwi, a także zaburzenia rytmu serca.
I jako ciekawostkę dodam, że dawka śmiertelna to około stu pięćdziesięciu miligramów na kilogram masy ciała. Ale możecie być spokojni, bo żeby przyjąć taką dawkę kofeiny, na przykład w kawie, trzeba by było wypić nie jedno czy dwa espresso, a aż pięćdziesiąt.
Najważniejszym długotrwałym problemem związanym z kofeiną jest jej wpływ na sen. Okres półtrwania kofeiny w organizmie wynosi od półtorej do nawet dwunastu godzin. Ta rozbieżność jest tak wielka, ponieważ zarówno wrażliwość, jak i zdolność do jej metabolizowania jest wysoce zmienna genetycznie.
Załóżmy, że ten okres trwa u nas sześć godzin. Oznacza to, że wypicie dużej filiżanki kawy zawierającej dwieście miligramów kofeiny o godzinie piętnastej pozostawi około stu miligramów tej kofeiny w Twoim organizmie o godzinie dwudziestej pierwszej. Adenozyna, o której już wspominaliśmy, jest ważna dla snu, a w szczególności dla jego fazy głębokiej. Może się okazać, że bez problemu zaśniesz kilka godzin po tej dużej filiżance kawy, Ale Twoje ciało najprawdopodobniej przegapi korzyści płynące z głębokiego snu.
Ten niedobór snu szybko się kumuluje. Następnego dnia czujesz się gorzej, więc potrzebujesz kofeiny zaraz po wstaniu z łóżka, co może wywołać błędne koło problemów. Gdy wydzielanie adrenaliny pobudzonej przez kofeinę przestaje działać, dopada Cię zmęczenie i obniżony nastrój. Kolejna dawka kofeiny przywróci adrenalinę, ale utrzymywanie ciała w ciągłym stanie pobudzenia, dokładając do tego ilość bodźców i stresu w dzisiejszym świecie, nie jest zbyt zdrowe. Wszyscy wiemy, że magnez pozytywnie wpływa na naszą koncentrację, poprawia nastrój i pamięć, a także koreluje z naszym zmęczeniem. Z tym makroelementem wiąże się jednak pewien mit. Czy kofeina wypłukuje magnez?
Już spieszę z wytłumaczeniem. Otóż kofeina wypłukuje magnez, ale do zwiększonego wydalania tego pierwiastka z organizmu dochodzi przez około trzy godziny od jej spożycia. Dodatkowo kofeina bezpośrednio nie może powodować niedoboru, natomiast może zmniejszyć zdolność Twojego jelita do jego wchłaniania, co z czasem może skutkować niedoborem. Jeśli w ciągu dnia spożyjesz dwie trzy porcje napoju, to w ciągu doby pozbędziesz się około czterech miligramów magnezu, tymczasem jedna filiżanka kawy, czyli około dwieście mililitrów, zawiera około siedem miligramów magnezu. Podsumowując, bilans magnezu będzie dodatni, także nie macie się o co bać. Możecie spać spokojnie.
Być może zauważyłeś, kupując leki przeciwbólowe, że niektóre preparaty jak etopiryna czy Gripex zawierają w swoim składzie kofeinę. Dzieje się tak dlatego, ponieważ kofeina zwiększa poziom łagodzenia bólu. Badania wykazały, że spożywanie substancji takiej jak paracetamol czy ibuprofen w połączeniu z kofeiną zmniejszają dolegliwości bólowe nawet dziesięć procent skuteczniej niż sama substancja bez kofeiny.
Kofeina jest też często stosowana jako środek wspomagający leczenie migrenowych bólów głowy. Po nowych odkryciach dotyczących patofizjologii migreny, kofeina zyskała bardziej znaczącą rolę jako opcja leczenia. Kofeina ma zdolność do przekraczania bariery krew-mózg i działa zwężająco na naczynia mózgowe.
Dodatkowo kofeina jest dobrym wyborem dla osób, które regularnie ćwiczą, ponieważ może pomóc w regeneracji powysiłkowej poprzez zmniejszoną bolesność mięśni. Badania wykazały, że kofeina może zmniejszyć ból mięśni po wysiłku nawet o pięćdziesiąt procent, o czym więcej mówi Kuba w swoim odcinku o zakwasach.
Mamy nadzieję, że dotrwaliście do końca.
Jeżeli podobał Wam się odcinek, koniecznie dajcie znać w komentarzu.
Do zobaczenia.
Cześć!